Dzień dobry, witam w kanale EFT Swój Potencjał po dłuższej przerwie. Czas szybko leci, mamy już 1 marca, za chwilę Dzień Kobiet. Co tam u Was, jak się czujecie? Dzisiejszy odcinek będzie koncentrował się na miłości, akceptacji do siebie, ponieważ bez zaakceptowania, bez ukochania siebie nie ma tak naprawdę możliwości, aby uwolnić się od jakichkolwiek innych problemów, ponieważ zawsze będziemy mieć ten negatywny głos, który nas sabotażuje. Dlatego już nie przedłużając, zaczniemy od opukiwania i będziemy uwalniać się od negatywnego głosu i ukochiwać siebie. Mimo tego, że mam ten wewnętrzny głos, wewnętrznego krytyka, który czasami nie pozwala mi kochać siebie. Dzisiaj jest dzień, w którym pragnę ukochać siebie. Dzisiaj jest dzień, w którym wybieram kochać siebie. Dzisiaj jest dzień, w którym odrzucam ten krytyczny głos. Dzisiaj jest dzień, w którym zamierzam akceptować siebie. Kocham siebie, wybieram kochać siebie, chcę akceptować siebie. Czasami tak trudno jest sobie kochać siebie, bo mam tego wewnętrznego krytyka, który mi podpowiada, że coś źle zrobiłem, że czegoś powinienem żałować. Ale to nie ma znaczenia. Nawet jeżeli popełniłam błędy i czegoś się wstydzę, to i tak mogę kochać siebie, akceptować siebie i ruszyć do przodu. To takie ważne, aby kochać siebie. To takie ważne, aby nie odrzucać samej siebie, by nie opuszczać siebie. Bo gdy się nie kochamy, to jest tak, jakbyśmy opuścili kogoś bliskiego. Bo przecież gdy ktoś bliski jest smutny, ma jakiś problem, potrzebuje pomocy, to go nie zostawiamy, tylko okazujemy zainteresowanie, wspieramy.
I ja jestem dla siebie jak najbliższą osobą. Ja Kinga, ja wstaw swoje imię. Tylko ja mogę sobie pomóc. Tylko ja mogę w siebie wesprzeć. Tylko ja mogę siebie ukochać. Kocham siebie. Akceptuję siebie. To jest takie ważne, aby kochać siebie. Jestem gotowa na to, aby kochać siebie. Opiekuję się sobą. Rozumiem swoje potrzeby. Sprawiam sobie małe czy większe przyjemności, bo jestem ważna dla siebie. Jestem ważny dla siebie. Weźcie głęboki oddech. W poprzednim odcinku już o tym wspominałam, ale chciałabym jeszcze raz przypomnieć, że kochanie siebie, takie zdrowe kochanie siebie to nie jest egoizm, to jest rozpoznawanie swoich potrzeb, zaopiekowanie się nimi i stawianie granic. I tylko wtedy, gdy się tak za osobą zaopiekujemy, zrozumiemy, czego potrzebujemy, to wtedy możemy pomóc innym, ponieważ będziemy pomagać z zupełnie innego poziomu. Będziemy pomagać z poziomu, w którym naprawdę rozumiemy tą drugą osobę, a nie z poziomu, że ach, muszę coś zrobić, bo tak wypada. Więc życzę wszystkim miłego wieczoru i kochajmy się i akceptujmy się. Do zobaczenia.